Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Mateusz Karwowski jest naszym gościem, starosta powiatu łódzkiego wschodniego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Na początku taki krótki cytat. Mam nadzieję, że pan starosta odgadnie, kto to napisał. Spójrz, Simba, cała ta ziemia opromieniona słońcem to nasze królestwo. A co to jest takie czarne? A tu P K P projektuje parking dla dwustu samochodów.
Tak. Znaczy Króla Lwa chyba oglądał każdy. To piękna, piękna i mądra bajka, ale ona przysłużyła nam do wskazania takiego ciemnego, pustego miejsca przy dworcu w Koluszkach, gdzie chcielibyśmy, aby powstał parking. I tutaj gmina Koluszki wraz z P K P już jest chyba po podpisaniu porozumienia. dwieście aut zmieści się na tym parkingu i to jest bardzo dobra wiadomość, bo Koluszki to najważniejszy węzeł kolejowy w Polsce i wielu mieszkańców z niego korzysta.
Podczas gdy wszyscy dyskutują, czy budować C P K, w jakiej formie, Koluszki, tak, przygotowują się już do kształcenia kadr.
Tak, mamy w, w Koluszkach bardzo dobre szkolnictwo zawodowe. Te nasze szkoły mają kolejowe tradycje, natomiast w ostatnich latach były one troszeczkę uśpione. I tu się przygotowujemy. Chcielibyśmy, aby odpowiedzią na potrzeby rynku pracy była właśnie ta nasza nowa szkoła. Chcielibyśmy i rozmawiamy o tym z władzami ministerstwa, z władzami P K P, o tym, aby w Koluszkach takie kolejowe profile ulokować właśnie ze specjalizacją pod C P K. To troszeczkę inna kolej, troszeczkę inne potrzeby, troszeczkę inne oczekiwania, ale też inne możliwości. Ale co wskazuje na to, że przecież jesteśmy na to gotowi, możemy to zrobić. Nasza młodzież bardzo chętnie się do tego dostosuje. Zresztą każdy, kto dzisiaj jeździ koleją, to chyba dostrzega to.
A pan jeździ.
A ja jeżdżę. Ja codziennie do pracy dojeżdżam pociągiem i widzę, jak bardzo kolej się odmłodziła. Zwłaszcza widać to w kadrze łódzkiej kolei aglomeracyjnej. Maszyniści, konduktorzy, kierownicy pociągów to młodzi ludzie, którzy widzą w kolei swoją przyszłość. Koluszki, miasto kolejowe, no to musi się udać.
I chyba z tego względu trudno pana zastać na miejscu. Ostatnio pojechał pan do ministerstwa w ważnych sprawach inwestycyjnych dla powiatu. Czy coś udało się załatwić?
Tak, bardzo merytoryczna rozmowa z panem ministrem Dariuszem Klimczakiem. No, szczerze za nią dziękuję, bo ona otwiera pewne horyzonty. Wskazał, pan minister wskazał nam, gdzie, do których miejsc uderzać, z kim rozmawiać, w jakim kierunku pójść. Poza tym bardzo ważna rozmowa na temat przejazdów kolejowych. Kolej ma też swoje minusy. Minusy dla kierowców. Stoimy często w korkach. Na linii Łódź-Warszawa, czyli na odcinku Koluszki-Łódź, który przechodzi przez nas powiat, mamy dużo problemów. Ale w ostatnich latach gmina Andrespol i gmina Koluszki właśnie we współpracy z powiatem łódzkim wschodnim wybudowały dwa tunele kolejowe w Bedoniu i w Gałkówku, co pokazało nam, jak bardzo może zmienić to życie w danej miejscowości.
Więc chcielibyśmy kontynuować ten trend. Rozmawialiśmy o programie w ramach K P O, będą środki na bezkolizyjne przejazdy. Chcielibyśmy, aby pojawił się wiadukt w Justynowie, aby pojawiły się dwa nowe przejazdy w formie tunelu na drodze wojewódzkiej w Żakowicach. Są już gotowe koncepcje, są uzgodnienia ze spółkami P K P. Nie zmarnowaliśmy ostatniego pół roku. No i teraz czas na to, aby zorganizować na to pieniądze. Pan minister wskazał nam pewne kierunki. Myślę, że za kilka miesięcy, jeśli nasz wniosek będzie dobrze oceniony przez P K P, będziemy mogli wspólnie podzielić się dobrymi informacjami, nie tylko dla pasażerów, bo to lepszy czas przejazdu, ale przede wszystkim dla kierowców, dla mieszkańców tych miejscowości. W Gałkówku, gdy powstał tunel, nagle Gałków Duży z Gałkowem Małym się połączył. Ktoś, kto codziennie nie stoi dwadzieścia minut na przejeździe, wioząc dziecko do przedszkola i robi to dwa razy dziennie, bądź w drodze do pracy, przychodni, szkoły czy przedszkola, to nie zrozumie tego, jak bardzo potrzebne te inwestycje są dla lokalnych społeczności.
Panie starosto, wy jesteście takim terenem dość wyjątkowym, można powiedzieć, bo dzieci u was przybywa. Jak to robicie?
Zgadza się. No, powiat łódzki wschodni jest bardzo atrakcyjny. Pojawiły się autostrady, eski, linia kolejowa przyspiesza. To wszyscy chcą u nas mieszkać. Jesteśmy jedynym powiatem, który według statystyk GUS-u do roku dwa tysiące pięćdziesiątego zwiększy swoją ilość mieszkańców, a nie zmniejszy. Z jednej strony to migracja. Ludzie u nas chętnie się budują. Mamy rekordowe ilości wydawanych pozwoleń na budowę. Nasze gminy są bardzo atrakcyjne i, i ludzie chcą u nas mieszkać.
Tylko dlaczego?
Dlaczego? Świetna dostępność komunikacyjna, ale także zachowane środowisko naturalne. Sama gmina Koluszki w czterdziestu procentach to lasy. Lasy gminy Tuszyn. No, to są piękne tereny. Sam powiat jest właścicielem kilkunastu kilometrów ścieżek rowerowych. Mamy tereny rekreacyjne. Basen w Wiśniowej Górze ostatnio otwarty. Tereny rekreacyjne w Lisowicach. To są miejsca, które warto odwiedzać. Ludzie chcą u nas żyć, bo się dobrze żyje.
Mówił pan przed wejściem do studia, że do samej Łodzi jechał pan krócej niż...
Tak, do samej Łodzi dzisiaj jechałem pociągiem Ełka krócej niż tutaj z Sienkiewicza na Narutowicza do studia. Ja rozumiem, że przed ósmą są już korki, bo wszyscy pędzą do szkoły, natomiast to pokazuje nasz potencjał. Ja jestem w stanie, jeśli akurat stoi pociąg Intercity, za osiemnaście minut będę w Koluszkach, tak? Więc no to, to naprawdę wskazuje kierunek rozwoju powiatu, ale autostrady też działają szybciej. Wjeżdżając na któryś z węzłów autostradowych, wyjeżdżając u nas w Rzgowie czy w Brójcach, właśnie w Woli Rakowej, to żaden problem. Jesteśmy dostępni komunikacyjnie. Koluszki miały takie hasło, Koluszki zawsze w centrum, a powiat łódzki wschodni, tak, tak ostatnio uśmiechnęliśmy się, powinien mieć hasło, a my zawsze po drodze. Bo ten, przez ten powiat państwo najczęściej przejeżdżacie właśnie pociągiem do Warszawy, autostradą, w jedną czy w drugą stronę.
Ale też wspominał pan, że nie wszyscy kojarzą, co to jest ten powiat łódzki wschodni.
No właśnie, bo proszę państwa, powiat łódzki wschodni to nie Łódź.
Czy to Łódź?
Powiat łódzki wschodni to sześć bardzo fajnych gmin. Gmina Koluszki, Brójce, Andrespol, Rzgów, Tuszyn, Nowosolna. Sześć dynamicznie rozwijających się gmin, które y, każda z nich ma swój potencjał. I nie ma takiej, że któraś jest w ogonku. One wszystkie rozwijają się bardzo szybko i dynamicznie. Zresztą zobacz, zobaczcie państwo sami, zachęcamy.
Yy, Organizujecie sesje powiatu w poszczególnych gminach, za każdym razem w innej miejscowości. I pisze pan na jednym z portali społecznościowych, że pokornie stajecie przed mieszkańcami.
Tak, bo z terenu trochę lepiej widać. Znaczy my jesteśmy, mamy siedzibę w Łodzi na Sienkiewicza. Od, sesje odbywają się na dziewiątym piętrze, pięknie odnowiony teraz budynek, ale z tego dziewiątego piętra powiatu nie widać, widać tylko Łódź. Powiat trzeba poczuć, trzeba być w terenie. Byliśmy na sesji w Koluszkach, odwiedziliśmy Muzeum Koluszek, spotkaliśmy się z sołtysami wszystkich miejscowości, których zaprosiliśmy na sesję. dziewiętnastego września spotkamy się w Wiśniowej Górze w gminie Andrespol, dwudziestego czwartego października w gminie Rzgów. To jest też okazja, gdzie lokalni radni mogą z nami porozmawiać, wymienić się problemami. Naprawdę z terenu widać i czuć więcej. My musimy być w terenie, bo tam ludzie nas wybierają. Powiat łódzki wschodni to nie Łódź. Powiat łódzki wschodni to te sześć gmin.
Ale żeby nie było tak słodko, jak jesteście w tych poszczególnych gminach, na pewno mieszkańcy właśnie.
Są też problemy. Są też problemy. Stan dróg to nie jest coś, co jest już doskonałe. Zresztą na wspomnianej wizycie u pana ministra rozmawialiśmy o przebudowie drogi Wola Rakowa-Rzgów. To bardzo ważna droga, do niedawna wojewódzka, siedemset czternaście. A kiedy miasto Łódź wybudowało trasę górna, a Urząd Marszałkowski swój odcinek dociągnął do ronda Woli Rakowej, z mocy ustawy ten prawie dziesięciokilometrowy odcinek stał się własnością powiatu. No i dostaliśmy go w drodze do remontu. Kilkadziesiąt milionów złotych to nie są kwoty, które powiat sam jest w stanie udźwignąć, więc szukamy wsparcia. Złożyliśmy wniosek do pani wojewody, pani Doroty Ryl. Wierzymy w pomoc w uzyskaniu tych środków, bo chcemy tę drogę przebudować. To bardzo ważny łącznik pomiędzy tak naprawdę gminami, ale też dla mieszkańców Łodzi.
Tylko że w tym rządowym programie to maksymalnie można było złożyć dwa wnioski o dwie drogi, tak?
Tak, dwa wnioski, w każdym wniosku jeszcze dwa.
To gdzie jeszcze można szykować, szukać pieniędzy, skoro jest cała lista dróg do przebudowy?
Tak, znaczy my jesteśmy bardzo skuteczni w pozyskiwaniu środków. Muszę przyznać, że z gminami współpracuje nam się rewelacyjnie. Powiat Łódzki Wschodni zarządzanie dróg powiatowych w dużej części przełożył na swoje gminy. Daje im w tym dotacje oraz współfinansuje zadania inwestycyjne i dzięki temu realizujemy naprawdę dużo. Znaczy ja jestem przekonany, że kiedy traficie Państwo na drogi powiatu łódzkiego wschodniego, to bardzo często będziecie mile zaskoczeni, w jakim one są stanie. Natomiast tak jak mówię, jest jeszcze wiele do zrobienia, zwłaszcza jak dostajemy takie spadki jak ta droga wojewódzka. My się nie skarżymy, bierzemy się do roboty. Chcemy, żeby powstała tam ścieżka rowerowa, żeby mieszkańcy zyskali coś więcej. Skoro czekają tyle lat, to poza drogą niech dostaną jeszcze ścieżkę. Posadzimy drzewa. Nawet zrobiliśmy ostatnio takie zalecenie u nas w zarządzie dróg powiatowych, żeby w rowach już nie, nie siać samej trawy, ale łąki kwietne. Zobaczymy, jak nam się to na wiosnę przyjmie, bo chcemy, żeby te drogi powiatowe były troszeczkę inne.
Tak, a propos jeszcze inwestycji, proszę powiedzieć, jakie macie plany, bo też są plany dotyczące zdrowia mieszkańców.
Tak, to bardzo ważne.
Pewnych rzeczy nie ma nawet w Łodzi.
Nie ma. Powiat Łódzki Wschodni nie ma swojego szpitala. To z jednej strony Dało nam szanse rozwojowe, bo wiele powiatów...
Ale mówię o tym centrum siedemdziesiąt pięć plus.
Tak, właśnie o tym, o tym mówię, że dało nam szanse rozwojowe, bo te środki jakby nie, inne powiaty dokładały, a my nie, więc dzisiaj, ale my się od zdrowia nie odwracamy. I dzisiaj przygotowujemy się do tego, aby powołać takie powiatowe centrum zdrowia. Przede wszystkim stawiać na seniorów. siedemdziesiąt pięć plus to jest taki wiek,
To trochę tak na odwrót, bo wszyscy stawiają na młodych.
no młodzi są bardzo ważni. Budujemy żłobki. Nie ma dnia, żebyśmy tak naprawdę o tym nie myśleli. Żłobki, przedszkola, szkoły. Nawet wczoraj, tak jak powiedziałem, otwierałem, e, otwieraliśmy w gminie Andrespol rozbudowę szkoły, a godzinę później w akt erekcyjny wmurowywaliśmy w gminie Nowosolna pod kolejną szkołę. Ale o seniorach musimy pamiętać, zwłaszcza że społeczeństwo nam się starzeje. siedemdziesiąt pięć plus to nie jest jakiś slogan. To jest taka luka dzisiaj, gdzie każdy P O Z odsyła od siebie tego pacjenta. Opieka specjalistyczna również. Mówiąc siedemdziesiąt pięć lat, już nie będziemy leczyć.
No tak jest.
A my tu chcemy jednak specjalistycznie do tego podejść. Stworzyć takie mini centrum, w którym będziemy koordynować tę opiekę. Zobaczymy, w jakim kierunku to pójdzie. Będziemy rozmawiać o finansowaniu z N F Z-em. Idea jest taka. Gmina, gmina, powiat, wszystkie gminy. Stworzymy pewną sieć. Wybudujemy budynek, stworzymy infrastrukturę z gminnymi ośrodkami zdrowia, podpiszemy porozumienia. Udostępnimy to wszystko. Kupimy sprzęt. Od N F Z-u będziemy oczekiwać tylko, czy od wojewody, zależy od zawartych porozumień, będziemy oczekiwać przekazania finansowania właśnie na tą bieżącą działalność dotyczącą leczniczą. Czyli te same kontrakty, które dzisiaj gdzieś nam uciekają z powiatu łódzkiego wschodniego, chcielibyśmy przyciągnąć do nas.
Pan starosta mówi, że może godzinami opowie- opowiadać o powiecie, ale powoli musimy kończyć i na sam koniec jeszcze poprosiłabym o opowiedzenie, jaki jest pomysł na to, by mieszkańcy jednej z wsi się dobrze poznali.
Mamy najdłuższą wieś w Polsce, Borowa. To jest wieś w gminie Koluszki. Ponad siedem kilometrów prosto. Jak na numerze trzysta osiemdziesiąt trzy ruszę do numeru jeden, to będę szedł bardzo, bardzo długo. Jedna z sieci handlowych drukuje ostatnio bardzo długie paragony. Więc chcielibyśmy niedługo zebrać te wszystkie paragony i ułożyć sobie po tej drodze i zmierzymy, ile tych paragonów potrzeba, aby przez tę wieś tutaj dojść od początku do końca.
Kiedy ta impreza?
A myślę, że niedługo się dogadamy. Jakaś, jakiś festyn w Borowej się szykuje. Tam też są aktywni i, i bardzo, e, bardzo fajni mieszkańcy i, i zrobimy sobie taki wspólny event.
Mateusz Karwowski, starosta powiatu łódzkiego wschodniego. Dziękujemy za odwiedziny.
Dziękuję bardzo i zapraszam do naszego powiatu.